Czy w tamtych czasach były szkółki bramkarskie dla dziewczyn?
Nie było, Kuba, szkółek bramkarskich, nie było w ogóle klubów kobiecych. Kiedy ja zaczynałam, to dowiedziałam się z gazety, o ile dobrze pamiętam, z Kuriera Lubelskiego, że jest taka drużyna jak Cisy Nałęczów. I dziewczyny tam właśnie grały w Ekstralidze, tam było o wiele mniej zespołów, nie wiem, czy 8, czy po 4, nie chciałabym skłamać. To musimy sobie gdzieś tam wygooglować. I ja, wiesz co, grałam z chłopcami na osiedlu. Był osiedlowy klub w Lublinie, który nazywał się MKS Kalina. I tam zaczynałam grać z trenerem Janem Puchalą, gdzie to, no, sami chłopcy i ja. Potem starałam się przychodzić do brata na treningi już bramkarskie, bo brata, kuzyn, przepraszam, kuzyn był bramkarzem w Motorze Lublin. No i tam zaczęłam sobie do nich przychodzić i tam trener nie miał nic przeciwko temu, żebym trenowała z chłopakami, bo często było tak, że byłam po prostu od nich lepsza. No i potem w Motorze Lublin otworzono sekcję kobiecą w trzeciej lidze. No i tam zaczynałam, że tak powiem, takie pierwsze, wiesz, poważne rozgrywki, nie? Wyjazdy na mecze w województwie lubelskim i takie tam. No i potem Górnik Łęczna, no i teraz sam wiesz, gdzie gram, czy grałam wcześniej.